Hejka widzowie!
Let's ride. Let's ride.
Idziemy nalewać teraz wodę, będziemy robić bubble tea.
Ale jest dużo wody.
Nie starczy, bo to dwa duże kubki.
Jest dużo.
Dolej.
To jakie są dwa? Skąd mam wiedzieć, ile to dwa duże kubki? <gasps> Ale to jest fajne. My takich w mieście nie mamy. No ja.
Ja też mieszkam w mieście.
Nie.
Zawsze mieszkasz.
Po co jest to? Co to robi?
To jest woda filtrowana.
Co?
Nie masz wody filtrowanej w kranie?
Ja piję taką normalną kranówę. Z tym.
Masz wrzody w żołądku.
Nieprawda.
Dobra, kochani, gotujemy wodę i teraz tak.
Wiesz, że te kulki trzeba będzie chyba też ugotować?
Czemu? Jak to kulki ugotować?
Są te kulki? To są kulki?
To są syrop, a to są kulki. Mamy tak.
H dwa O trzeba.
Najpierw trzeba... Przecież zimna jest woda, ta herbata.
No.
Ale jak herbatę trzeba jakoś zagotować, to, to ciepło, no trochę ciepło musi być. Kubek. My zaraz będziemy robić pizzę.
Prawie mnie uderzyłaś tą szafką.
Nic. Tu od razu myślisz, możemy, czy nie?
Nie, nie możemy.
To jest esencja. Gorąco jest.
Przecież, przecież ile ci to wejdzie? Tyle ci wejdzie tej herbaty, tak to?
Zrobiłem.
Przecież najlepiej jakbyś zrobiła w jednym takim wielkim dzbanku.
Nie mamy takiego.
A.
Mamy?
Nawet nie wiesz, co masz.
To ty tu chcesz włożyć herbatę?
No. Ja tak kiedyś zrobiłem.
O, już jest esencja, proszę, teraz drugi kubek.
Przecież tego to będzie tyle.
No to się to robi!
<laughs> Nie widać mnie.
Dobra, dobra, ko- <laughs> dobra, kochani, teraz najpierw, aha.
Siurp. Co to siurp? Ja się pytam, co to siurp.
To jest syrop.
Czemu ten pisze siurp, a nie syrop?
Żebyś się pytał.
<laughs>
Teraz trzeba to wlać tu. Do ilu tam to trzeba wlać? Jest napisane? Dobra, wlej jeszcze, wlej jeszcze, jak to?
pięćset mililitrów. pięćset, no pięćset mililitrów tam pisze.
To jest gdzieś około tyle? No to na oko weźmiemy to.
pięćset mililitrów.
To ja jeszcze bym dodała tyle, wiesz? Ale oni tu nie odmierzyli nic, to niech mierzą.
Tutaj masz krechę.
Gdzie?
Do tej krechy. Tak? Nie. To jest jakieś chińskie.
Na oko lecimy, kochani. Dobra, teraz ostatnia. Wlej tu wody. Tu, tu wody stamtąd. A ja wleję to tu. Tyle, kochani, do jednego. O, wydaje mi się, że wystarczy, co nie?
Nie.
To całe.
Sen? Przecież to jest... To jest zabarwiona woda.
To tak ma być. Esencja to jest Wikus. Nie? Zrobiłam! Ale przestań, to jest, to jest nasze.
Co to znaczy?
Nie o mnie się pytaj.
Taka mocna herbata. No to mocna, a nie taka cicirici jakieś. Bo ty zrobiłaś jakieś ci...
A to ja piję esencję.
No, ty zrobiłaś jakieś cicirici jakieś.
A. A takie może być?
Przecież tak.
No, no jest dobrze.
No bo to będzie takie cicirici jakieś.
No i będzie ci cirici.
Bardzo mnie to słowo śmieszy.
Dalej do tego kubka wody. Nalej! Do tego kubka wody.
No, spokojnie.
Bo mnie zdenerwowaliście, obydwoje. Lol, ho, ho, ho.
Myślę, że mnie chcesz uderzyć. A!
A why not? Cooking with Wikus and Maja. Co powiesz?
A! No, bardzo jest sterylnie jest ogólnie.
Ja? Nie, Wikus.
Ale się dodał. To trzeba robić takie proporcjonalne, proporcjonalne, por...
Jeszcze trochę tu trzeba.
takie same.
A mamo, a to czekaj, już zróbmy przy okazji pizzę.
A ile tu się piecze? Czekaj, trzeba zobaczyć.
Ale to będzie, ale to będzie krócej, bo ona już nie była, w, nie była w lodówce.
Mm. Wiesz, że to ma sześćset cztery kalorie?
Mamo, nie przy...
Tak.
Nie.
A ta pizza jest taka miękka, ona, ona chyba się trochę rozmroziła.
To nic, to włożymy ją na pięć minut.
Ale ona...
Teraz cherry syrop. Tu ogarnąć.
No bo ty nalewałaś, to ja muszę ścierać.
No ja, wszystko ja!
No ja nie wlewałem tej herbaty.
Kochani, teraz lecimy z syropem. Chodź tu. Chodź tu, wszystko do tego.
No mokre dałaś!
Sorki.
Ja tutaj byłem. Ałaj! A ty nie...
Daj, ale to, ale ciepłe.
O!
Ej, to takie jest ciepłe jakieś. Nie, nie, trzeba wziąć łyżkę.
No bo ja... Cirici.
Tak, o.
<laughs> Łycha go.
A ile tego?
Hmm. pięćdziesiąt mililitrów.
A ja wiem, ile to jest?
Tak, bo masz miarkę w oczach. Przelałaś.
Nie.
No, nie za dużo?
No.
To teraz spróbuj tego. A to nie było słodzone.
No i dobrze.
Czekaj, daj mi tego spróbować.
Nie.
To nie jest słodkie.
No to trzeba jeszcze.
No, spróbuj sobie, to nie jest słodkie.
A od kiedy bubble tea jest słodkie? Tym już? Nie, to moje było! Odpakowałam sobie.
Uuu, słodkie.
Uuu, ale patrz, jakie przekleństwa tam z tyłu lecą.
Ale słodkie takie.
No i zbanują nam film na YouTubie za te przekleństwa.
Kawior. Blueberry.
Mmm. O, jakie niedobre, za słodkie. No bo to...
Powąchaj, to, to pachnie jak to.
Katar.
Aha.
Nie no nie, czuję. Yummy.
Po co wzięłaś kolejną łyżkę?
Bo to jest od tego już i by nam się zepsuło. Patrzcie, kochani.
Nic nie widzę.
Weź ten telefon i nagraj to. O, damn, ale...
Czemu to ma takie białe?
Bo to jest trucizna.
Moje nie ma. Ha! A nie ma.
Ma.
Ale mało. Nie no, just joking.
Szczelem w łeb. Ha, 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 ha. Ała! Ała!
Właśnie uderzyłaś tym łyżką w ten gest. Ale to są takie czek, to są takie tegi, a to...
Ale ty brzydko nagrywasz. W ogóle nie masz zdolności.
Daj mi spróbować.
Nie, nie dam ci, nie. Już nie, wystarczy nam.
Daj mi soczku z tego spróbować.
Nie! Zdolny obliż!
Nie chcę soczku spróbować.
Połknij.
To smaku.
<coughs> Czemu żygasz? Kochani, nasze bubble tea gotowe. Wikus nie umie trzymać telefonu. Stój jeszcze. Ale bajców tu jest. To posprzątasz. Nie, ty posprzątasz.
Czemu ja to jakaś posprzątać, żebyś sprzątała? Nie, to trzeba się zniżyć.
Mmm. Yummy.
To jest ciepłe.
Wystygnie! Nie wkurzaj mnie. Ona solo! Ja!
Ma. Czekaj, to się klei!
Zero przemocy. Iu!
To się klei.
Czemu ty to papierem wycierasz?
A czym? Ręką?
Ścierką.
A.
Daj to do zmywarki. A nie, gotuje się, to nie, to nie wykładaj.
Aha. Pokazałem.
Patrzcie, Wikus ma gumkę taką.
To jest bransoletka.
Tu ma Wikus bluzę, pod spodem jest goły.
Przestań!
Skarpetki.
Disgusting pervert.
O, jaka!
Gdzie? Gdzie ty kładziesz nogę? Tu się jedzenie robi.
Nic. Nie, my nie lubimy jedzenia.
Ale...
Na pie- no w pięć minut ci się pizza zrobi.
Bo ona już była rozmrożona.
Nasze mieszkanie jest z, z, zbudowane w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku. Nie.
A mój dom ma sto lat.
Hejka, kochani, jesteśmy w sklepie, robimy zakupy.
Dzień, dzień dobry, kochani. Zakupy.
Tak, o, o, widzicie?
Teraz będzie haul.
Haul zakupowy rzeczy na urodziny Wikusa, bo jakby, bo jeszcze nie powiedzieliśmy, Wikus ma dzisiaj urodziny, a my jako e, najlepsze, najlepsze panie domu przygotowujemy mu urodziny.
Haul. Tak. Daj mi to powąchać. Takie średnie.
Let's go. Ogólnie pan stanął przed nami i to było trochę awkward. Idziemy z powrotem na tamte babeczkowe rzeczy, zobaczyć, czy mamy wszystko.
Au, no.
Przewrócił się. Wyszliśmy właśnie ze sklepu i karta nie działała, więc nie mogliśmy wziąć czerwonego ban... tego, jak to się nazywa? Barwnika.
Balowniku.
No i mieliśmy bardzo dziwną sytuację, bo był za nami bardzo dziwny pan.
No.
Ocena, ocena, ocena zakupów pięć na, pięć na, pięć na dziesięć.
Ale pani...
Pani była bardzo miła.
Pani była taka mega. I love her so much.
No, tak, więc taka miła pani. A nie możemy mówić chyba gdzie mieszkamy.
Bardzo.
Dobra, to się wypika, moi drodzy.
Wypi, wypika się.
To się wypika.
To się wy...
To się wypika. Mamy zakupy i idziemy do domu. Heck yeah. Robimy babeczki.
Yy, co tutaj trzeba najpierw?
Czytaj. Nie wy... Czytaj. Czytaj. Czytaj!
O, czekolada.
Jezus Maria. Masakra, kochani, masakra z nim jest.
Eee, no, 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 no.
On nie umie czytać, jak coś.
Eee, co? Czekaj. sto osiemdziesiąt centymetrów Celsjuszu. Yy, mieszankę do
Wsyp do... Dobra, ja już wiem, co trzeba robić. Daj drugą tą.
Dobra. No już odpakowuję.
Cztery jajka. Bo z dwóch, do dwóch paczek. To jeszcze dwa jajka musisz dać.
Nie wiem, czy to jest plastikowa, to jest papierowe.
Dwa jajka jeszcze musisz dać.
To wygląda jak kokaina.
Charlie X X kichnęła. Wait, teraz jajeczka.
Mama, daj blachę.
Tutaj, tutaj jest z nami Bruno, młodszy brat Wikusa.
I się na przykład zamknie.
Nie wyzywaj go.
To.
Masakra. <laughs> Mieszaj jaj, do te, olej dwieście mililitrów.
Masakra.
Masz jakiś odmierzacz do mililitrów?
Mam wagę.
O, mililitry na wadze? Wiku. To jest mózg. Czyli dwadzieścia cztery? Tak. Może być, bardzo ładnie.
Pokażemy widzom. Patrzcie widzowie. Ułoży, Bruno nam ułożył. Wspaniale.
A nie, to milk.
Bruno!
Bo cię będą w szkole prześladować.
Nie, Bruno będzie gwiazdą.
Mów kiedy już.
Dobrze, no. Lej, lej. De, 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 delikatnie, jeszcze delikatnie. Już! Idealnie. Teraz mleko.
Ale dużo tego.
Teraz mleko.
Bruno, widać cię.
Nie widać.
Widać.
Nie.
Tak.
Zasłaniasz go.
Ale i, i tak mnie nie widać, więc nie widać mnie.
Ile?
No, nie widać. dwieście. No lej, ja będę mówić.
Dwieście?
dwieście. D, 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 d. Stop!
Ej, patrz. O, fuj. Ew.
To jest, to jest tłuszcz.
No to przecież to mamy dwa razy to.
Bierzemy już, tak?
No mamo, mamo, my nie jesteśmy tacy głupi, no mamo, please, no.
Mądrzy. Dobra. Do mycia już. Łyżką!
Tym też może być.
Mieszamy. Damn, to wygląda jak grzyb.
Ty wyglądasz jak grzyb. Ja ci zaraz walnę, to się skończy.
Łyż... <laughs> Miesz łyżką do... Okej. Około jedną minutę, to szybko to mieszaj. Ale nie wylej.
Ale to się nie da wylać.
Następnie... A, Wikus jest do tego zdolny.
Barwnik.
A to... A, teraz? Okej. Dam. Mieszaj, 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 mieszaj. Z pasją. Z pasją. Będziemy dodać barwnik, bo to będą babeczki brat.
Jak ja cię zaraz dotknę, to się skończy.
To będą babeczki brat.
To nie jest bra. Lej tego, ile się da. Okej, dobra, okej, czekaj. Widzę, że to będzie takie brat.
A to już koniec.
Jeszcze lej.
Już nic nie ma prawie. Ale się stwierdział.
Wszystko lejesz.
Nie wszystko.
Nie, już zostaw! Wikus.
Czarno to widzę, powiem wam.
Jeszcze potrzebujemy do lukru, żeby lukier był zielony.
Nie, w dupie lukier.
Tak! No tak, bo będzie wtedy napis, będzie tło zielone i będzie napis brat. Tak jak album cover. Patrzcie widzowie. Takie mamy. O! Wikus konsumuje. Trochę jeszcze maybe. Okej, tyle wystarczy.
Lejesz wszystko. Trzeba uciąć, uciąć trzeba.
Nie! Uciąć twój łeb. Nie, to już nie ma co ciąć. Wikus, uspokój się. Damn, he got fast moves.
Jezu. Jeszcze.
Damn, taka, taki, taki pierd krwawy.
A weźmy na kołacia teraz.
Patrzcie, jak ładnie. Wystarczy.
To nic nie zmieniło.
No przecież jest ładnie, ty jesteś ślepy. Damn! Damn! Tyle. Wystarczy. To jest taste check.
Czekaj, pisaczki cza.
A nie, to nie teraz! Co ty robisz?
Ale pisa- ten zielony cza dać tu.
Nie! Próbować?
Przełóż ciasto do forem. Ej, bo ja miałem... Ja... Ja miałem ten piekarnik nagrzać.
Nagrzać. No.
Jak teraz włączysz? Próbować. Dobra, ale cisza.
Bruno, seplenisz jakby dla atencji, attention seeker, Bruno.
Cicho.
Jak taka osoba, co znamy.
Taka pewna.
Dobra, a to jest czyste?
Czego?
Właśnie, Maja, nie jedz tego.
Ciup, ciup i ciup.
Lejesz to, kochana. Lejesz to. Damn. To wygląda tak, tak dziwnie zielono.
A ja zobaczę ten film, jak to wygląda.
Nie, nie zobaczysz, bo cię zablokuję. Nie jedz tego!
Oba! Oba! Lej!
Children abusing, ty groomerze.
Nie jestem groomerem!
Mogę cię oficjalnie nazwać groomerem?
Nawet nie wiedzia... Nawet nie wiedziałeś, co to słowo znaczy.
Co?
Groomer to jest pe... Co tego jest?
Bruno, wiesz, że jak sobie pobrudzisz tym sobie dres, to ty już nie zmyjesz tego.
<laughs> Bruno, jak tam zużyłeś ostatnią resztkę barwnika. Lejesz to, kochana. Koniec filmu, kochani, bo to będzie za długo trwać.
Telefon ci się spali.
Siup.